Teraz decyzja.
Bo ja walczę tam. A, no tak. Sole i tam takie folie te takie. No to mam wrażenie, że
No. To co, idziemy tam dziewczyny?
nie? To byśmy też chyba przyszli.
Możemy jakoś pomóc?
No w sumie to szukam szczęścia, miłości, pieniędzy. Może panie mają coś z tego?
To nie.
Żadnej z tych rzeczy. Nie no, wskazuję koleżance, że tu. Kasia w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Kasia w lewo!
W lewo, w lewo, nie.
Gdzie idzie Kasia?
Z wózkiem.
Kasia!
To
Kasia! Kasia tutaj! Chodź Kasia, chodź, chodź! To, tu! Chodź Kasia, chodź, chodź! No i udało się znaleźć.
Udało się.
No.
Znam was z YouTube'a obydwu.
No dobra.
Bo on dużo robił jakby zdjęć mi i jeszcze nasi grupce robił jakby i...
Oni zawsze tu na fejsach szukają.
Moja matka, a gdzie może reszta koleżanek, a ja?
Nie wiem.
I to było tak. Było i nie ma.
Hej, czy któraś tu z obecnych niewiast preferowałaby randkę, ewentualnie od razu uderzenie w ślinę?
Nie, dzięki.
Dobra, to już nagrywa się, kameruje. Masz to, masz? Masz to? Pani nagrywa będzie, bo ja będę na radio skakiwał.
Dobra, już nagrywaj, to już skakuję już. Dobra, dobra, dobra. Dam stówę, jak któryś z was na ten radiowóz skoczy. No to, jak pani wskoczy na ten radiowóz, to stówę daje. No, no to dobra, no to daj. No teraz, jak później odjedzie. Jak wskoczysz, to daję stówę. A pani może być za stówkę? Za stówę na radiowóz skoczyć.
I pan to widzi w moim wykonaniu.
A czemu nie? Pewnie hop, hop i już.
To powinien mi nie pan dać tu.
A jak będą policjanci w środku, to jeszcze dorzucę 5 dych jakby.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Gwiazda internetu.
Ja planeta bardziej.
Planeta?
Planeta.
Czy może słońce?
A, słońce to ciepłe też może być czasem. Dobra, idę tu do tych dziewuch, może coś się uda.
No, pozdrawiam.
No dzięki nawzajem. XD, może wiesz, gdzie tu jest XD, takie miejsce XD, XD, ja też właśnie nie jestem i tak szukam XD takiego XD, U, XD, U, o, XD.
Nie wiem, nie jestem z Katowic.
Nie, nie wiesz XD?
Nie.
Nie wiesz, kurczę, XD.
Miłego dnia.
No miłego dnia XD. Nie wiem, gdzie tu teraz XD znaleźć to XD, kurczę. Co tu zrobić XD dziś? Dobra, ja to żartuję, to taki prank.
Spoko, tak domyśliłem się, że to jest żart.
No, spoko. Tam kamera, tam kamera.
Są dwie?
No, ze wszystkich stron. No, no tak śmiesznie, nie?
Jak ludzie reagują?
Różnie. Takie...
Boją się?
Nie, niektórzy tak albo chodzą, albo się śmieją, tacy różnie, nie?
Bo tak czarna skóra to...
No, ale jakieś są reakcje. Spoko, to na razie, cześć, nawzajem. No dobra, dobra. I co było widać? Dobra, tak naprawdę taka nieukryta kamera, takie filmy nagrywam, tak chodzę koło ludzi. No, ale spoko reakcja, śmiałyście się fajnie. A moglibyśmy tego fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
Jasne, a w jakim filmie?
lukastv. Takie różne scenki z ludźmi nagrywam.
Dobra, będziemy oglądać.
Super, to miłego wieczoru. Cześć. Idiotę.
Não me desorientes, desculpa lá. Está preto.
O, kolega widzę w Turcji był, jak tam w Turcji teraz? Gucci się kupiło. O, i Louis Vuitton się kupiło, to po 5 euro wszystko. Panie, po 5 euro, ale to, bo to sprowadzić, to cło zapłacić trzeba, zapłacić cło trzeba, prowizję i tak dalej, dlatego kosztuje. A tutaj o takie trzeba 5 euro to. I to albo takie te, to 5-10 euro, jak się utarguje, to nawet mniej. No to w Polsce kosztuje tyle, bo to sprowadzić, to trzeba, prawda, na statek zapłacić, to prowizję, cło, VAT i tak dalej, podatki, to kosztuje później 1500. To jakby byście chcieli, to właśnie do Turcji pojechać, w ogóle nic nie brać, najpierw ze sobą pusty, proszę państwa, pusty kufer i przywozić ubrania. Pełno. Wiem, że pan podrywa, młody panie, ale na takie...
Nie, no ja ryba, nie podrywam. <laughs>
Panie, to trzeba... Teraz wiesz pan jak na takim Louis Vuitton.
Tak, już kupię furę, tak, może pan, tak.
A, no.
Jak lotto, tak.
A tam lotto, Golfa trójkę kupić, ja pożyczam Golfa trójkę.
Ale jakie ładne kobiety, Boże, kochany.
Ładne tak, pan.
I to najładniejsze to...
A to z Hawajów wróciły takie hawajskie.
Ja.
A pan też był na Hawajach.
Tak, tak.
No.
1 maja, tak, tak, tak.
No, no. Ja byłem też.
Halo, a mogę panu powiedzieć? No, pan się nie obrażał? Nie obrażał?
Chyba nie.
Zamykawał, <laughs> tak.
No, no, no pan opowiadaj.
Ale mogę powiedzieć?
No mówi pan, no co?
Taka nóżka wyjątek.
Jak jeszcze raz?
Och!
Jak noga, jak?
Nóżka wyjątek. Buźka wyjątek, a zadek majątek. Tak.
O, no.
Całe tak.
Świetny kawał.
No, noga wyjątek, buźka wyjątek, a dupcia majątek, tak?
Czy tak? Nie. Nie tak, nie inaczej.
A ja, tak, to tak,
Nóżka wyjątek. Buźka
majątek.
a dupka jest wyjątek. A nie.
A może być, zależy za ile,
Cóż za historia.
Można ognia, przepraszam.
nie? Nie mam, panie, ogień tylko w sercu, tak to nie palę.
Ja tam w sercu mam ten państwa.
Na kawkę, herbatkę, piwko i już.
A o! Mogę? Tak. To mamy.
Panie się nie pyta, pan bierze za rękę i bierz pan na te.
O!
My jesteśmy zajęci już niestety.
Ta, udają twarde.
Twardziochy, tak.
Kobiety udają twarde, bo trzeba się po nich postarać trochę.
Twardziochy nie dają tej... A!
To przynieść pan od razu, będzie pan jak będą inaczej.
A byli dla kolegium i tego i...
Tak, kolegę może tego panie tutaj nazbierałem kwiatków, babce dam, to mówię, o panie, jakie ładne kwiatki. Idź pan, bierz.
Córko, rekina, o, rubaka.
No, to se pan pośpiewasz.
Ona ma...
Tylko pytanie, czy jeszcze drygnie tam co trzeba.
Tak!
Tak?
Tak.
Panie, to idź pan po te kwiaty i ten.
Pomoże Viagra, tak, albo jaskra. <laughs>
O, no, to tak. Tak mogło być, bo to...
Tak. Ale jak taki miałem ładne zęby, ja te kufle wyrywałem, jak nie kufle gryzłem, nie kufle, nie? I kasę wyrywałem, tak, i zamówiłem tak.
A co pan, pan gryz i zęby wypadły?
Tak, no.
To mi panie kiedyś piwo otwierałem i też mi wypadło z jednej strony, z drugiej.
Kruszyły się. Mało, mało, no tak.
Kurwa, panie.
Ale wiesz pan co, bo ale se wstawiam później.
Tak?
Wiesz panie, 50 zł za zęba, tylko to nie ludzkie.
O nie, nie, świńskie, tak.
Świńskie wstawiłem, bo ludzkie, panie, 1500 zł.
Świńskie, skurwysyńskie, tak.
Tak, ludzkie 1500, ale świńskie można i to twarde, twarde są.
Tyle trzeba płacić, tak. Tak.
A polecam panu na przykład renifera też można.
Ja chciałem się z buraka wstawić, sami cholera nie da rady tego.
No można wstawić.
Można przyjechać ogień.
Można wstawić, jakbyś pan chciał, to mam takie specjalnie siadała, bo już pił dzień, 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 noc.
Aha. Ja nie piję.
I, no dobra, ale może koledze siadła, to ten sam fachowiec od świni przeszczepił i działa normalnie klucka.
No tak, nie ma balogiem.
Nie mam, panie, bo ja ogień tylko w serce, nie. No to tak. Tak bywało kiedyś. Panie, widziałem jak o tutaj to chłop.
Prank?
No, prank. Dobra, cześć. Fajne? Fajne? Oto. Można, można, pani bierze, tu nikt nie pilnuje wcale to. Bierze się.
Panu się udało, a mnie by aresztowali.
A to pani mówi, że udaje, że tego, z zagranicy czy coś i wtedy oni się nie ogarną. Nie pani mają, nie pani mają, oni, a dobra, to spokój.
Nie próbuj, próbuj.
Co? <laughs> Ale o co chodzi?
Wiesz, widzę, jak kamerzysta wprost.
A, no nawzajem, cześć.
Ale wszystkiego dobrego.
Ej, czekaj, ja wiem! Dobra, tu jest coś nagrywane, to już wiem.
Co? No tak, to jest nagrywane, tam jest nieukryta kamera. Wy możecie kogoś pozdrowić teraz.
Pozdrawiam!
Pozdrawiamy kogo chcecie, proszę.
Nowy ma!
Pozdrowić kogoś, powiedzieć coś, co mają robić widzowie.
Nie.
Skomentować film.
No tak!
No to dobra. A spoko reakcja. Możemy z wami fragment użyć w filmie?
A będzie mnie dużo widać.
Nie wiem, no tak fragmenty jakieś, nie? Tam dużo osób występuje.
To tak troszeczkę, żeby...
No dobra, to lukastv zobacz sobie. Cześć. <laughs> Ja taki film kręcę, jak tak chodzę obok ludzi.
A, dobra.
O, tu kamera. Chcesz pozdrowić kogoś, powiedzieć coś? O, przepraszam.
Nie, nie mam potrzeby nikogo pozdrawiać.
Spoko. A moglibyśmy z tego fragmentu użyć, jakby się nadawało coś?
Pewnie nie ma problemu.
To fajnie, dzięki. lukastv zobacz sobie.
Dobra, dobra.
To miłego dnia.
Miłego.
Cześć. A chcecie?
Można zdjęcie? Można zdjęcie?
Można.
Dobra, zrób mi zdjęcie z idolem.
No to prank. To ja możemy sobie fragment użyć? A możemy sobie fragment użyć? To spoko, dzięki, cześć. Dobra. Ładny chłop to dobrze jest. A możemy tego fragmentu sobie użyć w filmie? Możemy użyć to w filmie? Cześć, dobra, dzięki. Spoko, a możemy tego fragmentu sobie użyć w filmie?
Tak, spoko, nie ma problemu.
To spoko. Lukastv, zobacz sobie.
Okej, spoko, cześć.
Cześć, miłego.
Takie coś, żeby puszczać, no nikt nie zareaguje, no Matko Boska. Ty, weź mu uwagę, żeby to wyłączył. Ja to się boję, raz powiedziałem, to mi zęba wybili, to dziękuję.
Tak? Ja też dostałem, więc.
Aby tego słychać nie było.
Słychać, panie, pan słuchał bez słuchawek, zaś się pyta, czy słychać. Małe dzieci są...
To było słychać?
Wszystko było, że takie piosenki pan puszcza, no panie, miejsce publiczne.
Ja myślałem, że to na słuchawkach, pani, bo mi się te...
Proszę pana, to jest miejsce publiczne, tak?
Ja byłem pewny, że to na słuchawkach, a tu, bo tu... A co niby tak dużo tutaj jest przyjezdnych, tak? Proszę pana.
Wie pan co, ja tylko lubię, ja Warszawę lubię, jak są święta, bo wy wszystkie słoiki wyjeżdżacie i jest tutaj spokój, jest kultura.
Mało kto przyjeżdża.
A wy to tylko psujecie to miasto.
Ta. Jakby nie te przyjezdne, to byś ta nie mieli co do gara włożyć. Taka prawda jest, o, w Warszawie się znalazł pieprzony, myśli, że centrum świata.
Panie, ale widzi pan, jak jestem ubrany? A jak pan jest ubrany, no. I tyle w temacie, no.
No co? Widać jakieś sruci, coś tam, o. To co, pan lepiej się czujesz?
Jak pan kiedyś będzie na Moliera 2, kiedyś robił zakupy, to pan zrozumie, czym się różni Warszawiak od takiego chłystka jak pan.
Ta na jaka ulica? PGR-a? A, to ja wiem, tam same te polityki są, to widać skąd pan.
Moliera 2, panie.
Ta, Moliera.
Politycy są na Wiejskiej, w parlamencie.
To jedno i to samo.
I to najlepsza partia teraz na szczęście.
I tu jest ta
No nie wiem, słuchawki ma i to słucha tak na głos. Ale widać, że nie tutejszy. Albo spod Łodzi, albo spod Lublina. A wie pani, po co przyjechał do Warszawy? Pani zobaczy. Pieniążki mu Warszawa daje.